Siemanko, siemanko, z tej strony Koteł. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Fortnite'a. W ogóle przepraszam za to, że nie pokazałem wam, jak kupuję karnetu jeszcze od tego o skina.
Mogę powiedzieć coś?
Tutaj widzicie. No to musisz się przybliżyć. Biały lis jest obok mnie.
Mogę coś powiedzieć?
No, mów.
Nie było tak dawno filmów, no bo po prostu nie było czasu, bo on wbił tyle levela.
No po prostu też zapomniałem coś wrzucać i już by był kolejny odcinek, teraz by był jeszcze kolejny, ale po prostu głos się popsuł, no i nic nie było słychać. No i tutaj widzicie, już trochę nabiłem sobie.
Dużo filmów dziennie.
Jakiś typ mnie zaprasza.
Powiedz.
No to w sumie przyjmiemy. Dzisiaj sobie po prostu pogramy tak po prostu. Ale w sumie nie wiem, co
Powiedz.
byśmy mogli pograć. Dobra, parę sobie zagramy, ale zwykłe pary, no chyba, że inne. Więc dobra, w sumie gramy. Tak w ogóle to też kupiłem taką emotkę.
Ja kupiłem fajną.
Zrób gotowość. Jak zrobi typ... Dobra, gramy teraz sobie na pary.
Chyba że ci się popsuje tak jak wtedy, że będzie słychać tylko go.
Tylko mam nadzieję, że głos się nie popsuje, bo inaczej będzie znowu bardzo słabo. Zrób gotowość.
To, że nagrywasz film.
Jak nie zrobisz, to wyjdę z ekipy.
To, że nagrywasz film na YouTube.
Bo nagrywam teraz film na YouTube.
O, od razu.
Dobra, zrobił od razu, jak powiedziałem. No więc dobra. Jest. Teraz dodali już niedawno nowego skina, czyli oczywiście Czarna Wdowa, jak tam widzicie po prawej.
A brzydkie, brzydkie. Brzydkie, brzydkie.
Moim zdaniem brzydki skin. No co ja poradzę. Biały lis jest obok mnie tam po lewej, ale on sobie coś w Minecrafta gra na tablecie moim.
Jaki biały lis. Jaki biały lis.
Co?
Jaki biały lis.
To jak ty się nazywasz?
Nie powiem, nie wiem, normalnie, nie wiem. Mów nie wiem na mnie.
Dobra, nazywasz się od dzisiaj Biały Lis.
Nie.
Tak.
Bułka i ty.
Dobra, no to siedzi obok mnie od dzisiaj. Teraz znowu Bulka i ty.
Chociaż wbijali na kanał.
Wbijajcie, jak chcecie na kanał.
Więc że jest bardzo dużo filmów.
Jest bardzo dużo filmów, ale od niedawna w ogóle nie ma. Nic w ogóle nie ma.
Ale Wbijajcie, wbijajcie.
Co?
Wbijajcie, powiedz.
Po prostu wbijajcie, no. Dzisiaj na tym odcinku spróbujemy zrobić te zadanie, czyli bo nie powiedziałem wam nawet jakie. Czyli po prostu zrobimy coś takiego, że ten typ leci. Po prostu będę chciał zrobić te zadanie, czyli zabijemy tego pożeracza.
To nie jest zadanie.
Mam nadzieję, że się uda, ale dobra. Albo zrobimy takie zadanie, że po prostu tutaj akurat gdzie jesteśmy, tutaj jest ta buda psa. Tutaj są takie, jak widzicie, te, co tak tepają do góry, nie pamiętam jak to się nazywa oczywiście. No i w to po prostu musimy autem wjeżdżać, no i po prostu mamy już prawie zrobione to zadanie.
Żeracze.
No bo, no to sobie zrobimy.
Połowę.
Dobra, pompa od razu na sam początek. Dobra, brońka oczywiście, pompa. Może też zrobimy na tym odcinku drugie zadanie.
Pompę zrób. Spytaj się, powiedz, że jak zostawią 5 łapek w górę, to nagrasz Minecraft.
5 łapek w górę i nagram Minecraft. Tak Bulka mówi.
Jeśli chcecie, powiedz, żeby ten. Powiedz, że jak, żeby pisać w komentarzu, czy to ma być survival, czy coś.
Dobra, no to my idziemy zrobić te zadanie.
Spytaj się ich.
Co?
Jak zostawicie 5 łapek w górę, to Koteł będzie nagrywać Minecraft. I piszcie w komentarzu, czy wolicie na przykład survival, czy nie wiem, creative lub coś takiego. Piszcie! Piszcie!
Ja bym chciał, żeby wreszcie... Tak w ogóle, no to... Kacper Jankowski, pozdrawiam, pozdrawiam. Bo chciałeś, żebym cię pozdrowił.
To co?
No to cię pozdrowiłem. No widz, a kto? No więc dobra. Skoczymy, nie wiem dlaczego on. Dobra, skoczył sobie.
Powiedz, żeby
Coś zepsułem trochę. Ale dobra. Tak w ogóle to... Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję jak chcecie i dzwoneczek.
zostawili, a nie.
I jeszcze polecam ten. Bardzo by było fajnie, gdybyście na przykład mnie czymś zdonatowali w Fortnite, jak jesteście prokazakami albo coś takiego. Ale dobra, nie będę tam od was żebrał wszystkiego tam.
Nie. Dla mnie można dać też.
Dobra, idziemy po tego Mad Gummy Bear.
Dziwna nazwa
<sighs> No dziwna nazwa po prostu, co ja tam gadam. Nie umiem nawet wymawiać, co ja poradzę. Nie wiem, czy damy radę tam dojść, ale damy. Nie wiem, czy damy radę tam... Dobra, już nie wiem, co mówię. Jednym słowem. To idziemy po typa.
Boy.
Weź cicho, bo to możliwe, że cię słychać na nagraniu. A ja nie wiem, jak na tej nagrywarce tak robić, żeby nie było tego słychać, więc tak nie mów, bo będzie cię słychać i będzie z ciebie beka.
Powiedz, że... Ej, wiesz co? Powiedz, że jak usłyszą w tle, bo w którejś sekundzie nagrania powiem takie coś. Powiem wtedy diament, ale tak cicho. Ale nie, po prostu powiem diament, czyli
Dobra, zginąłem, więc teraz komentarz do serduszkowania to jest...
pistolet.
To jest likwidacja, bo nie miałem pomysłu, więc dobra.
Wiktor
Tak w ogóle to fajnie, że teraz nagrałem odcinek na YouTube. Możesz coś powiedzieć, Matt Gummy Bear, jak chcesz. Dobra, on nic tam nie mówi, więc dobra.
się boi.
Ale czat głosowy to zrobię na maksa. Żeby on mógł coś mówić po prostu. Żebyście go słyszeli.
Lub ją.
Nie, to jest on, ja wiem kto to.
Powiedz do mnie.
Brat mojego kolegi akurat. Możecie mnie dodawać oczywiście do znajomych, ja będę przyjmował oczywiście kotełek.pl
Tak.
i jeszcze supix.pl, ale Supixa nie dodawajcie, bo on nie przyjmie.
Jeszcze bułka i ty.
I Bulka i ty.
Możecie mi dawać coś.
Dobra, wyjdę z ekipy, bo... Znaczy nie, wyjdę po prostu. Dobra. Jest jeszcze odcinek, dobra, jest więc spoko bardzo. W ogóle gram z jakimś prokozakiem, który jest o wiele lepszy w porównaniu do mnie. Ale dobra.
To jest niby od ciebie o wiele lepszy.
Wezmę sobie do tego to pasuje.
Ten typ ma gumy.
Tego to pasuje.
Tego to pasuje, a tego nic.
I tu sobie ustawię w sumie to. Bo po prostu nie mam pomysłu, co ja mógł tutaj ustawić, więc... No i teraz sobie zagramy takim skinem.
Więc robimy sobie... Kolejna runda teraz będzie. Tego w ogóle to jest dziwne, bo Supix.pl już mi bardzo... To bardzo... Albo nie. Dobra, nie będę tak zanudzać was. Po prostu jedyne, co mogę wam powiedzieć, to... Znaczy, mogę wam dać jedną radę. Jak nie wiecie, czy kupić karnet, czy co, to opłaca się bardzo kupić karnet.
Tak. Chyba że macie pierwszy level.
Chyba że macie pierwszy level. No i no. Dlaczego? Bo tyle jest fałdolców w karnecie, że będziecie mieli na pewno kolejny karnet, więc się bardzo opłaca.
Żartuj sobie. I dlatego spacja.
Na początkujących, na przykład mówię, lub na takich, co dłużej grają.
Popatrz, to mnie nieskończoność. I fałdolce dodatkowe jeszcze dostaną.
Co? Co?
Powiedz, że dostaniecie!
Nie rób tak.
Dostaniecie fałdolce jeszcze dodatkowe.
Dzieci fałdolce dodatkowe.
No bo dostaną na karnet kolejne jeszcze dodatkowe fałdolce.
A, no to o to ci chodzi, no to.
A słychać mnie teraz?
Może tak, może nie.
A myślisz, że...
Nie, ale możliwe.
A teraz?
No co ci jest? Jest jakiś chory, no. Ja go chyba zaraz wywalę z pokoju, bo naprawdę.
Zobaczcie lepiej pierwszy odcinek jakiś dziwny. Czemu pierwszy odcinek był taki dziwny? Powiedz.
Gincie nubki.
Była beka z ciebie na pierwszym.
A teraz ze mnie beka, gdybym dednął.
Dednie. No widać. Będzie beka. Nie mam amunicji.
No co je?
Powiedz mu coś.
Please pomóż mi, bo jest już beka na odcinku.
Jak usłyszycie już niedługo, jak powiem diament, to piszcie w komentarzu, w której sekundzie filmu, to dostaniecie serduszko.
No dostaniecie serduszko, jak powiedzieć, czy usłyszeliście słowo diament w tym odcinku. Weź mi pomóż, bo ja zaraz zginę.
Diament.
Dobra. Czy on mnie uratuje? Tak.
Zły człowiek. Jak on teraz ginie? On oberwał. Dawaj, uciekaj, ciebie nie mogło atakować, bo ty tylko niego.
Co? Będzie beka, jak teraz zginiesz.
Nasza drużyna jest najgorsza, zginiemy przez boty.
Będzie beka na YouTube. Będzie beka na YouTube. Będziesz beką na YouTube. Mają ten kilo? Jakie nuby. Dawaj, jeszcze jeden tam jest, szybko.
Gdzie?
Za statkiem, po lewej. No tu chyba jest. Zobacz. O, weź to, może moc. A są jeszcze?
Dobra, ja cię uratuję.
Tu! <laughs> Perfect time. Beka na YouTube.
No co ci jest?
Niech przestań polecieć.
Jeszcze mnie dotyka ten dziwak. Nic dziwne.
A wiesz, że ludzie mają bekę z twojego pierwszego filmu? Wiesz o tym?
Giń.
A czemu on tak dziwnie się zachowywał na twoim pierwszym filmie?
Nie wiem.
Tak o robię, patrz.
Dla Supik jest jakiś dziwny. Widzieliście, co on robił na odcinku.
Nie łapkujcie.
Szkoda, że nie mam bota.
Bo, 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 bo. Bo, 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 bo.
Weź bądź cicho, bo wiesz, że to wszystko słychać.
Diament!
I cię słuchać, jakbyś był jakiś, nie wiem, chory psychicznie.
Ty. <clears throat> Jak coś już powiedziałam, diament, kto usłyszał, to niech powie, w której sekundzie filmu. Minucie, sekundzie. Powiedziałam nawet dwa razy już, więc...
Zaraz tak, bo, znaczy niedługo też będzie kolejny już odcinek na YouTube, nie, po prostu...
Rzucam się. A więc kto chce wygrać tablet, daje 2, 3...
Nie chcę...
Nie. Kto chce kupić tablet od niego, to musi dać 1000 zł, dostanie najlepszy tablet na świecie. Bez lagu. Dobry internet.
Please die.
Powiedz, żeby coś ci kupił może.
Please die, no.
Please kup mu coś na film, please.
Typie. No typie, daj.
Kup mu coś, nawet emotkę za 200 fałdolców, kup mu.
Dobra, widzowie, weź, dajcie łapkę w górę, żeby dał nam tutaj, bo coś nie chce nam dać, typ.
No. Co on nie chce dać?
No pompę mi ukradł.
Aha. Powiedz, że noob.
Ja tutaj wchodzę. Dobra, weź oddaj, bo...
Oddaj!